Portal Wiedzy. Ucz się, odkrywaj, rozwijaj. Szkoła rozwoju duchowego i wiedzy alternatywnej online. Platforma kursowa, jakiej nie znajdziesz nigdzie indziej. Największy w Polsce zbiór wiedzy ekspertów, całkowicie za darmo. Portal Wiedzy. Miejsce dla tych, którzy chcą się rozwijać i poznawać siebie.
Hipnoza regresyjna pomoże Ci odnaleźć swój wewnętrzny głos, uzdrowić przeszłość, zbudować wspierające przekonania. Pomogę Ci w Twojej podróży. Zapraszam na www.tomaszniedzielski.pl.
Od ponad 20 lat realizujemy filmy dokumentalne, reklamy i produkcje wizerunkowe, które budują markę i angażują widzów. Setki zrealizowanych projektów, tysiące godzin na planie. A wszystko po to, by uchwycić to, co najważniejsze. 813 Studio.
Strointe. Strony internetowe, sklepy, aplikacje, rozwiązania informatyczne i wsparcie w marketingu.
Zapewniam spójną strategię, skuteczną realizację i widoczność w sieci, ze szczególnym uwzględnieniem mediów społecznościowych. Pracuję z ekspertami i tworzę przestrzenie, które łączą ludzi i pomysły. Masz wizję. Ja dostarczam zespół, zasięgi i konkretne rezultaty. Rafał Stachyra, twój partner w świecie online.